Witam serdecznie, pokażę, jak przygotować zupę meksykańską. Do przygotowania będziemy potrzebowali 500 g mięsa mielonego, dwie czerwone papryki, jedną puszkę kukurydzy, jedną puszkę fasoli czerwonej, dwie średnie cebule, 3 ząbki czosnku, jedna papryczka chili, jeżeli nie mamy, możemy użyć papryki ostrej mielonej, 4 czubate łyżeczki koncentratu pomidorowego, olej do smażenia, do smaku sól, pieprz, papryka słodka oraz 2 litry wywaru mięsno-warzywnego lub rosołu. Najpierw przygotuję składniki na zupę. Cebulę kroję w drobną kostkę. Czosnek kroję w drobniutką kostkę i dodaję do cebuli. Oczyszczoną papryczkę chili z nasionek drobno kroję. Umytą i oczyszczoną z gniazd nasiennych paprykę kroję w kostkę. Składniki na zupę mam przygotowane. Teraz na rozgrzanym oleju na patelni podsmażam cebulę razem z czosnkiem przez około 5 minut, tak żeby cebula się zeszkliła, ale nie zrumieniła. Do zeszklonej cebuli dodaję mięso i całość smażę około 5 minut. Następnie dodaję paprykę i całość jeszcze smażę około 10 minut. Do wywaru dodaję podsmażone składniki z patelni. Dodaję koncentrat pomidorowy, papryczkę chili i doprawiam. Całość dokładnie mieszam i od momentu zagotowania gotuję około 20 minut. Następnie dodaję fasolę, kukurydzę i gotuję jeszcze około 10 minut. Sprawdzam smak, jeżeli trzeba, to doprawiam. Zupa jest gotowa. Zupa jest gotowa, życzę smacznego.